Jesteśmy w Brzustowej na terenie przyszłego lasu na zawsze i mamy tutaj bardzo dzielne drzewka, samosiejki, które przetrwały tutaj po tym, jak poprzedni właściciel wyciął rosnący tutaj las. Więc my absolutnie takie zuchy bardzo lubimy. Chcemy, żeby zostały i będziemy je bardzo uważnie omijać. Mamy tutaj taki okaz dębu, który sam się zasiał, sam zasiedlił ten teren. I teraz, kiedy drzewa, w których cieniu się krył, zniknęły, to on będzie miał szansę wystartować i wzrosnąć.
A tutaj mamy życie w naszym lesie już jest.
Mamy pająka.
Jesteś, dąbku, już na miejscu. U siebie, rośnij. Jak ma klon na imię?
Darek.
Darek.
Rósł i żeby odżywiał naszą planetę i moje dzieci, żeby po prostu tutaj z tego czerpały garściami.
Dla mojej najlepszej na świecie siostrzyczki i najdzielniejszej.
Okej. Rośnij, kochana. Albo kochany. Kochany bardziej, bo to dąb.
Aj.
Pamiętaj!
Pamiętaj!
O!
Pang!
Tak się cieszymy po zakończeniu sadzenia lasu numer trzy naszego lasu na zawsze, a jest to las Polfarmy numer dwa w tym sezonie.
Tak, i no jesteśmy szczęśliwi, bo zaraz będzie padać, a my tak pęk na czas skończyliśmy. Posadziliśmy tu około tysiąca sadzonek różnych, różnych drzew. I co my tu sadziliśmy?
Sadziliśmy graba,
A, a, tak, i dąb bezszypułkowy.
lipę drobnolistną,
Leszczynę.
jarząba,
Czereśnię ptasią.
e, kalinę,
Trzebielinę.
trzemielinę i chyba tyle.
Nie, a kruszyna?
Kruszyna.
Tak, kruszyna była też tutaj.
Była.
I niech rośnie dla nas, dla następnych pokoleń. A my jedziemy dalej.